Ej Saksonia, pokazać ci sztuczkę? Sztuczkę? No dawaj, dawaj. Hokus pokus czary mary. Saksonia znika z mapy świata. Bum. Jeszcze tylko poradzić sobie z nimi i będę miał wreszcie niemiecki związek celny, chyba cwel. Ty kurwo pożałuję tego. Nie, e, tylko nieważna forteca W, w Hamburgu. Jeszcze cię kiedyś pokonamy, Prus. Albo nie, wiesz co jest nam dobrze. No mam nadzieję. To się dzieje, to już czas. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim ogłaszamy powstanie niemieckiego Związku Celnego. Węgry, ja muszę pogadać. Co? Bo Niemcy się mocno uzbroiły i możliwe, że w najbliższym czasie wypowiedzą nam wojnę. Więc chcę się z tobą połączyć Unią Realną, i ty obejmiesz władzę. Niech będzie. Państwo Austro-Węgry powstało na wszystkich oczach świata. Sardynio, chcesz te tereny? Oczywiście, że tak. Jej. A ty co kur... Bum. Kurna, moje imperium podupada, muszę wykombinować coś, żeby nie stracić Stambułu. Hej Grecjo, słyszałem o tym waszym pakcie. Mogę dołączyć? Żartujesz. Mówię to bez cienia ironii, możemy zrobić tak, że ja ci dam więcej terenów i uwolnię Bałkany? Zgoda. Serbia, Bułgaria, Rumunia, Albania i Czarnogóra. Miło was znowu widzieć. W sumie to dzięki Austro-Węgry za te tereny. Nie ma sprawy, dla brata wszystko. Eee, panie szefie, mam ważne wieści. Jakie? Imperium Osmańskie dołączyło do naszego Zeto. To dobrze, a w zamian co zrobił? Oddał państwom bałkańskim niepodległość. A to dobrze, teraz tylko jeszcze poczekać, aż Sardynia zdobędzie Królestwo Obojga Sycylii i możemy organizować powstania, ale jeszcze musimy poczekać na odpowiedni moment.